Z platformy znajdującej się na wysokości h nad ziemią rzucamy ciało pod kątem alfa do poziomu, alfa zawarte w granicach minus 90 plus 90 stopni z prędkością początkową v0. Wysokości h i kąt alfa mogą się zmieniać, ale są tak dobrane, że za każdym razem ciało upada na ziemię po tym samym czasie t 1 sekunda, liczonym od momentu wyrzucenia. Oblicz wartość sinusa kąta alfa dla zadanych h i v0. Jakie warunki muszą być spełnione, aby zadanie miało rozwiązanie? Zrób wykres zależności sinus alfa od h dla zadanej wartości prędkości początkowej v0 2 metry na sekundę, wartość przyspieszenia ziemskiego 10 metrów na sekundę kwadrat. Wypisujemy dane. Na wysokości h znajduje się platforma, z której wyrzucono pod kątem alfa do poziomu ciało. Spadło ono na ziemię tu, w miejscu o współrzędnej x. Rozłożyłem prędkość początkową v0 na składowe vx i vy. Napiszemy teraz równanie toru ciała rzuconego ukośnie z wysokości h. Równanie toru to będzie przedstawienie zależności y od czasu. A więc y od t. W chwili początkowej już mamy współrzędną y równą h, czyli h plus wzdłuż osi y. Od tego momentu rozpoczyna się ruch jednostajnie opóźniony z prędkością początkową Vy i z przyspieszeniem ziemskim g. Czyli wzór na drogę ogólny h równa się v0t minus gt kwadrat przez 2. U nas v0 sinus alfa razy t minus gt kwadrat przez 2. Wyznaczam stąd sinus alfa, ponieważ to równanie przyrównuję do zera. I warunek, jaki musi być dla każdego rzutu spełniony, jest następujący. On wynika z tego, iż sinus może przyjmować tylko wartości od minus 1 do plus 1. Wyznaczmy wartość tego ułamka dla minus 1. Ona wygląda tak, ale z tego ułamka po przekształceniach możemy wyznaczyć h. Po podstawieniu danych jest to 7 metrów. Wyznaczmy dla sinus równego 0. Wtedy tu jest 0 i cały ułamek zeruje się, więc licznik jest równy 0. Stąd wyznaczamy 5 metrów h. I dla plus 1 Wyznaczamy h równe 3 metry. Mamy zrobić wykres zależności sinus alfa od h. No więc tu jest sinus alfa, tu jest jednostką h. Odkładamy 1, 2, 3, aż do 8h. I odkładamy, znajdując punkty o współrzędnych minus 1, 7, minus 1, 7, 0, 5, 0, 5 i 3, 1. Wykres to linia prosta, tak nachylona, jak to przedstawia ten rysunek.